Jeśli nam pomożecie, to sądzę, że ten cel uda nam się wspólnie osiągnąć. Jak? Pomożecie? No.
Chluba polskiej marynarki handlowej, motorowy statek transatlantycki nazwany imieniem wielkiego wskrzesiciela niepodległej Polski, marszałka Józefa Piłsudskiego, otwiera nową kartę w historii polskiej żeglugi. Do napędu statku służą dwa potężne silniki spalinowe, które pozwalają osiągnąć maksymalną szybkość dwudziestu węzłów, to jest trzydzieści siedem kilometrów na godzinę. M S Piłsudski jest najszybszym statkiem klasy turystycznej na Atlantyku, który przestrzeń między Gdynią a New Yorkiem przebywa w osiem i pół dnia. Maszynownia odznacza się wzorową czystością i w niczym nie przypomina ziejących żarem kotłowni spotykanych dawniej na statkach parowych. Specjalne drzwi wodoszczelne pozwalają na całkowitą izolację w razie wypadku. Drukarnia okrętowa pozwala na wydawanie gazety pokładowej Kurier Morski. Kabina pasażerska. Jadalnia.
Bar. Salon. Ołtarz. Przy ołtarzu kapelan okrętowy. Statek obsługuje liczna i wykwalifikowana załoga. Kapitan. Starszy inżynier. Intendent. Lekarz. Ochmistrz. Przy kole ratunkowym pan minister Jan Piłsudski. Tenis pokładowy. Motorowiec Piłsudski jest największym statkiem, jaki kiedykolwiek płynął pod polską banderą. Długość jego wynosi sto sześćdziesiąt metrów, szerokość dwadzieścia jeden i pół metra, wysokość jedenaście i pół metra, a wyporność piętnaście tysięcy ton. Statek posiada siedem pokładów i ogółem może pomieścić przeszło tysiąc osób, w czym siedmiuset siedemdziesięciu trzech pasażerów i dwustu sześćdziesięciu trzech ludzi załogi. Z chwilą uruchomienia statku Piłsudski polska bandera handlowa wysunęła się na czołowe miejsce na Bałtyku, stając w rzędzie państw przodujących w dziedzinie komunikacji morskiej.